Czy kiedykolwiek patrzyłaś na swój dom i czułaś, że rzeczy posiadają ciebie zamiast odwrotnie? Kiedy twój kalendarz jest zapełniony, ale twoja dusza czuje się pusta. Kiedy masz wszystko, co według ciebie powinno cię uszczęśliwić, a jednak coś wciąż brakuje? Witaj w klubie ludzi, którzy odkryli, że problem nie polega na posiadaniu zbyt mało, ale na posiadaniu zbyt wiele. Czy zauważyłaś kiedyś, że żyjemy w społeczeństwie, które sprzedało nam ideę, że szczęście mierzy się w metrach kwadratowych, w liczbie par butów w szafie i w tym, ile powiadomień otrzymujesz na minutę? Jak dziwne, prawda? Ponieważ Jezus, najbardziej wpływowa osoba w historii, nie miał nawet miejsca, gdzie mógłby położyć głowę. Święty Franciszek z Asyżu, który przekształcił duchowość swojej epoki, wybrał ubóstwo jako swoją oblubienicę. A my, chrześcijańskie kobiety dwudziestego pierwszego wieku, próbujemy znaleźć Boga pośród domu pełnego rzeczy, których kupowania nawet nie pamiętamy. Istnieje ogromna różnica między życiem z mniejszą ilością rzeczy, ponieważ nie możesz mieć więcej, a wybieraniem życia z mniejszą ilością, ponieważ odkryłaś, że to czyni cię bardziej kompletną. Pierwsze to brak wyboru, drugie to mądrość i o tym będziemy dzisiaj rozmawiać. Jeśli oglądasz ten film, prawdopodobnie już odkryłaś, że posiadanie więcej nie rozwiązuje twoich problemów. Wręcz przeciwnie, tworzy nowe. Pozwól więc, że opowiem ci o dziesięciu nawykach chrześcijańskiego minimalizmu, które mogą rozwiązać dziewięćdziesiąt dziewięć procent twoich problemów. Ale najpierw zasubskrybuj kanał i zostaw swoje polubienie. Dlaczego? Ponieważ każda osoba, która subskrybuje, to jeszcze jedna osoba, która odkryje, że można żyć z mniejszym pośpiechem, większą obecnością i znacznie większym spokojem. jeden. Praktykuj post informacyjny. Nade wszystko strzeż swego serca, bo z niego wypływa życie. Przypowieści cztery dwadzieścia trzy. Jeśli jesteś tym, co jesz, wyobraź sobie, co dzieje się z umysłem, który dziennie konsumuje dziewięć godzin informacji. Post informacyjny to dokładnie to. Celowe okresy bez konsumowania wiadomości, mediów społecznościowych, biuletynów informacyjnych, podcastów, filmów na YouTube, tak, włączając ten po jego zakończeniu. To dawanie swojemu umysłowi przerwy od ciągłego napływu informacji, aby mógł przetworzyć to, co naprawdę ma znaczenie. Badania pokazują, że czterdzieści siedem procent Polaków zwiększyło zakupy online podczas pandemii. Czy wiesz dlaczego? Ponieważ im więcej informacji konsumujemy, tym bardziej jesteśmy wpływani do konsumowania innych rzeczy. To błędne koło. Konsumujemy treści, jesteśmy bombardowani reklamami, kupujemy rzeczy, których nie potrzebujemy, czujemy się winni, konsumujemy więcej treści, żeby się rozpraszać. Post przerywa ten cykl. Może to być jedna godzina dziennie, może to być jeden dzień w tygodniu, może to być jeden tydzień w miesiącu. Ważne jest, aby stworzyć przestrzenie ciszy, gdzie twoja dusza może mówić głośniej niż hałas świata. Dwa.
Zacznij dzień ciszą i wdzięcznością. Zamilknijcie, a poznajcie, że ja jestem Bogiem. Psalm czterdzieści sześć, dziesięć. Znasz to uczucie budzenia się i już spóźniania? Sięgania po telefon jeszcze przed postawieniem stóp na podłodze? Cóż, to pierwszy objaw przytłoczonego życia. W Polsce ludzie spędzają średnio siedem godzin dziennie patrząc na ekrany. Zaczynamy dzień już bombardowani powiadomieniami, problemami innych ludzi, informacjami, o które nie prosiliśmy. Jak mamy usłyszeć głos Boga pośród całego tego krzyku? Pierwszy nawyk to zaczynanie dnia nie od pośpiechu, ale od kilku minut ciszy i wdzięczności. Nie musi to być godzina skomplikowanej modlitwy. Może to być w twoim łóżku, przed wstaniem, może to być na balkonie, z filiżanką herbaty w rękach, może to być w łazience, jeśli to jedyne miejsce, gdzie możesz być sama przez dwie minuty. Ważne jest, aby stworzyć tę świętą przestrzeń, gdzie pamiętasz, że twoja tożsamość nie tkwi w tym, co będziesz dziś robić, ale w tym, kim jesteś w Chrystusie, gdzie możesz głęboko odetchnąć i być wdzięczna za trzy proste rzeczy. Za to, że żyjesz, za to, że masz dach nad głową, za to, że masz kolejny dzień, aby kochać i być kochaną. Trzy. Stosuj zasadę trzydziestu dni. Strzeżcie się i uważajcie na wszelką chciwość, życie bowiem nie polega na obfitości dóbr. Łukasz dwanaście piętnaście. Przed kupnem czegokolwiek, co nie jest niezbędne, poczekaj trzydzieści dni. Zasada jest prosta. Zobaczyłaś coś, co chcesz kupić? Zapisz to na liście z datą. Po trzydziestu dniach, jeśli nadal tego chcesz i ma to sens finansowy, kup to. Zdziwisz się, ile rzeczy myślałaś, że potrzebujesz, a które w rzeczywistości zapomniałaś, że istnieją. Polska produkuje ponad dwanaście milionów ton odpadów rocznie. Czy wiesz, co to oznacza? Kupujemy rzeczy, które szybko stają się odpadami. Wypełniamy nasze domy przedmiotami, które wkrótce wylądują w śmietniku. Co to za szaleństwo? Zasada trzydziestu dni nie polega na skąpstwie. Polega na celowości. Polega na pytaniu, czy tego potrzebuję, czy tylko tego chcę? Czy to przybliży mnie do Boga, czy oddali? Czy to przyniesie spokój mojemu domowi, czy więcej zamieszania? Cztery. Praktykuj świadomą ekonomię domową. Nic bowiem nie przynieśliśmy na świat i nic też nie możemy z niego zabrać. Pierwszy Tymoteusz sześć siedem. Kontrola nad finansami to nie skąpstwo, to zarządzanie. To uznanie, że każda złotówka, która przechodzi przez twoje ręce, to odpowiedzialność. Badania pokazują, że przeciętne polskie gospodarstwo domowe ma zadłużenie w wysokości ponad dziesięć tysięcy złotych. Ale konsumpcja nie jest synonimem mądrości finansowej. Wielu ludzi konsumuje, niewielu zarządza. Świadoma ekonomia domowa to dokładna wiedza, gdzie idą twoje pieniądze. To posiadanie arkusza kalkulacyjnego, to śledzenie wydatków, to zadawanie niewygodnych pytań. Czy ten wydatek był zgodny z moimi wartościami? Czy ten zakup przybliżył mnie do moich marzeń? Czy mnie od nich oddalił?
Kiedy dokładnie wiesz, gdzie idą twoje pieniądze, przestajesz wydawać na rzeczy, które nie mają znaczenia i możesz być hojna wobec tego, co naprawdę ma znaczenie. Możesz pomagać potrzebującym, możesz inwestować w doświadczenia, które tworzą wspomnienia, możesz mieć spokój finansowy. pięć. Kultywuj sztukę oderwania. Niech wasze życie będzie wolne od miłości do pieniędzy i bądźcie zadowoleni z tego, co macie. Hebrajczyków trzynaście pięć. Oderwanie to nie obojętność, to wolność. To zrozumienie, że nie definiuje cię to, co posiadasz, ale to, kim jesteś. Czy zauważyłaś kiedyś, jak czasami przechowujemy rzeczy na wszelki wypadek, gdyby były potrzebne? Tę sukienkę, która nie pasuje od trzech lat, ale a nuż schudnę. Ten sprzęt, którego nigdy nie używamy, ale a nuż ten drugi się zepsuje. Te papiery, których już nawet nie wiemy, czym są, ale a nuż to ważne. Oderwanie to patrzenie na te rzeczy i zdawanie sobie sprawy, że nie służą ci, ale cię zajmują, fizycznie i mentalnie. Każda rzecz, którą przechowujesz na wszelki wypadek, to jedna przestrzeń mniej dla tego, co naprawdę ma znaczenie. Konsumpcja w polskich domach wzrosła, ale szczęście nie rośnie w tej samej proporcji. Wręcz przeciwnie, im więcej mamy, tym bardziej stajemy się niespokojni, ponieważ głęboko wiemy, że próbujemy wypełnić rzeczami pustkę, którą tylko Bóg może wypełnić. sześć. Miej prawdziwy dzień odpoczynku. Lepiej jest garść ze spokojem, niż obie pełne ręce z trudem i pogonią za wiatrem. Eklezjasta cztery sześć. Nie mówię o dniu nierobienia nic produktywnego, ale o innym dniu. O dniu, kiedy nie pracujesz, nie robisz zakupów, nie załatwiasz zaległych spraw. Badania pokazują, że osiemdziesiąt jeden procent Polaków zgłasza wypalenie w pracy, ale ilu z nas przyjmuje zrównoważone nawyki dla własnych dusz? Czy lepiej dbasz o środowisko niż o siebie? Prawdziwy dzień odpoczynku to dzień, aby być obecną z ludźmi, których kochasz, aby robić rzeczy, które odżywiają twoją duszę, aby po prostu być. Może to być niedziela, może to być sobota, może to być środa. Ważne jest, aby był to dzień oznaczony w kalendarzu jako święty. Dzień, kiedy pamiętasz, że jesteś istotą ludzką, nie istotą działającą. Dzień, kiedy odpoczywasz nie dlatego, że jesteś zmęczona, ale dlatego, że odpoczynek jest aktem wiary. To zaufanie, że Bóg dba o wszystko, kiedy ty się zatrzymujesz. siedem. Przyjmij zasadę wystarczalności. Wielki zysk stanowi pobożność połączona z zadowoleniem. Pierwszego Tymoteusz sześć, sześć. Zasada wystarczalności to rozpoznanie, że wystarczająco istnieje, że możesz mieć wystarczająco ubrań, wystarczająco dekoracji, wystarczająco zobowiązań, wystarczająco informacji. Żyjemy w kulturze, która uczy nas, że nigdy nie jest wystarczająco, że zawsze potrzebujemy więcej, lepszego, nowszego. Ale co jeśli już masz wystarczająco? Co jeśli zamiast szukać więcej, nauczyłabyś się doceniać to, co już masz? Badania pokazują, że przeciętny polski dom ma ponad sto tysięcy przedmiotów. sto tysięcy! To oznacza, że kupujemy nie dlatego, że musimy, ale dlatego, że chcemy poczucia osiągnięcia. Kupujemy rzeczy, aby czuć się spełnione, aby czuć się odnoszące sukcesy, aby czuć się wartościowe. Ale co jeśli prawdziwe osiągnięcie polegałoby na nauczeniu się zadowolenia? Co jeśli prawdziwe spełnienie polegałoby na odkryciu, że już masz wszystko, czego potrzebujesz, aby być szczęśliwą? To nie polega na pogodzeniu się z małością, to polega na rozpoznaniu obfitości tam, gdzie naprawdę jest. osiem. Upraszczaj swój harmonogram. Naucz nas liczyć nasze dni, abyśmy osiągnęli mądre serce. Psalm dziewięćdziesiąt dwanaście. Nie chodzi o robienie więcej rzeczy, chodzi o robienie właściwych rzeczy. Priorytety to nasz kompas. Znasz to uczucie ciągłego biegu, ciągłego spóźniania się, ciągłego uczucia, że o czymś zapomniałaś. To nie jest znak produktywnego życia. To znak nieskoordynowanego życia. Minimalistyczny harmonogram to nie pusty harmonogram, to celowy harmonogram. Zanim powiesz tak każdemu zobowiązaniu, zapytaj, czy to przybliża mnie do moich wartości? Czy to przyczynia się do osoby, którą chcę być? Czy to służy celowi, jaki Bóg ma dla mojego życia? Jeśli odpowiedź brzmi nie, bądź uprzejma, ale stanowcza. Dziękuję za zaproszenie, ale tym razem nie będzie to możliwe. Pamiętaj, każde tak, które dajesz czemuś, co nie ma znaczenia, to automatyczne nie dla czegoś, co ma znaczenie. Twój harmonogram to odbicie twoich wartości. Co twój harmonogram o tobie mówi? dziewięć. Stwórz rytuały połączenia. Nauczyłem się być zadowolony w każdych okolicznościach. Filipian cztery jedenaście. Święty Franciszek z Asyżu miał prosty styl życia, który tworzył prawdziwe połączenie z Bogiem i ludźmi. Pośród takiego pośpiechu łatwo jest stracić połączenia, które naprawdę mają znaczenie. Przeciętny Polak spędza jednocześnie ponad siedem godzin dziennie korzystając z urządzeń cyfrowych, pokazując, że nawet w erze cyfrowej szukamy ludzkiego połączenia. Dlaczego więc nie stosujemy tego do naszych osobistych relacji? Rytuały połączenia to celowe momenty kultywowania relacji. Może to być popołudniowa herbata z przyjaciółką, bez telefonu na stole. Może to być spacer po parku z dziećmi, bez presji tworzenia treści. Może to być rodzinny obiad, gdzie każdy opowiada, jak naprawdę minął mu dzień. Połączenie nie dzieje się przypadkowo, trzeba je kultywować i potrzebuje przestrzeni, aby rosnąć. Przestrzeni, która istnieje tylko wtedy, gdy przestaniesz próbować robić tysiąc rzeczy naraz i wybierzesz robienie jednej rzeczy – bycie obecną. dziesięć. Praktykuj modlitwę kontemplacyjną. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. Mateusz sześć trzydzieści trzy.
Modlitwa kontemplacyjna różni się od modlitwy prośby. To czas, aby po prostu być z Bogiem, bez agendy, bez listy żądań. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam odpoczynek. Mateusz jedenaście dwadzieścia osiem. Może to być pięć minut, może to być godzina, może to być podczas spaceru, może to być siedząc. Ważne jest, aby był to czas, kiedy nie próbujesz przekonać Boga do czegokolwiek, kiedy nie martwisz się o mówienie właściwych słów. To czas słuchania. Znasz to uczucie, że Bóg jest daleki? Zazwyczaj nie dlatego, że się oddalił, to dlatego, że nasze życie jest tak hałaśliwe, że nie możemy go usłyszeć. Modlitwa kontemplacyjna to czynić milczenie, aby On mógł mówić. To rozpoznanie, że przed szukaniem wszystkich rzeczy musimy szukać najpierw Królestwa. A kiedy to robimy, odkrywamy, że wszystkie inne rzeczy, pokój, zadowolenie, cel, radość, są dodane. Te dziesięć nawyków to nie lista zadań, które uczynią twoje życie bardziej skomplikowanym. To zaproszenia do prostszego, bardziej celowego życia, bardziej zgodnego z tym, co naprawdę ma znaczenie. Ponieważ ostatecznie chrześcijański minimalizm nie polega na posiadaniu mniej rzeczy. Polega na posiadaniu więcej życia. Polega na odkryciu, że kiedy przestaniesz próbować imponować wszystkim, możesz w końcu być sobą. Kiedy przestaniesz gromadzić rzeczy, możesz gromadzić chwile. Kiedy przestaniesz gonić za tym, co nie ma znaczenia, możesz iść ku temu, co ma znaczenie. Chrześcijański minimalizm polega na pamiętaniu, że nasza tożsamość nie tkwi w tym, co mamy, ale w tym, kim jesteśmy. A jesteśmy ukochanymi córkami Boga, który wzywa nas do obfitego życia, nie pełnego rzeczy, ale pełnego znaczenia. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku zużycie zasobów naturalnych wzrosło z trzydziestu do stu sześciu miliardów ton na całym świecie. Ludzkość konsumuje trzydzieści procent więcej niż planeta może odnowić. Ale co jeśli problem nie tkwi w braku zasobów, ale w nadmiarze konsumpcji? Co jeśli rozwiązanie nie polega na znajdowaniu więcej, ale na uczeniu się życia z mniejszą ilością? Jako chrześcijanki jesteśmy wezwane do bycia innymi, do pokazania, że istnieje lepszy sposób, do życia w taki sposób, że ludzie patrzą na nas i pytają, jak udaje ci się mieć taki spokój? Jak udaje ci się być taką zadowoloną? Jaki jest twój sekret? Sekret jest prosty. Odkryłyśmy, że w Chrystusie już mamy wszystko, czego potrzebujemy. Że obfite życie, które obiecał, nie mierzy się w metrach kwadratowych ani w liczbie posiadanych rzeczy, ale w relacjach, w celu, w spokoju. Odkryłyśmy, że mniej znaczy więcej. Mniej pośpiechu, więcej obecności. Mniej rzeczy, więcej ludzi. Mniej hałasu, więcej ciszy.
Mniej konsumpcji, więcej kontemplacji, mniej ego, więcej Jezusa. Jeśli dotarłaś do tego miejsca, zostaw polubienie na tym filmie i zasubskrybuj kanał. Każda subskrypcja to jeszcze jedna osoba, która odkryje, że można żyć z mniejszym pośpiechem i większą obecnością. I powiedz mi w komentarzach, który z tych nawyków już praktykujesz? Który czujesz, że musisz zacząć dzisiaj? Stwórzmy społeczność kobiet, które wybrały prostotę jako drogę do pełniejszego życia. Kobiet, które odkryły, że Królestwo Boże nie tkwi w rzeczach, które gromadzimy, ale w spokoju, który kultywujemy. Kobiet, które zrozumiały, że prawdziwe bogactwo nie tkwi w tym, co mamy, ale w tym, kim jesteśmy. Mniej znaczy więcej. Skomentuj poniżej, jeśli podobał Ci się film.